Psychoterapia Lekarstwo duszy to pierwsza część cyklu Pasje życia opowiadającego o twórczości i pracy niezwykłych mieszkańców naszego miasta. Bohaterką pierwszej książki jest Alicja Jankowska, jeden z najlepszych szczecińskich psychoterapeutów.
To jest książka, która powstała na bazie naszych rozmów, dyskusji i jakby na takie zapotrzebowanie, bo Alicja ma tak bogate doświadczenie, jeśli chodzi o psychoterapię, że w końcu trzeba było to uwiecznić. No i tak powstała książka, która jest pierwszą z serii Pasje życia.
Dla kogo jest ta książka? Jak mówi autorka Joanna Pawłowicz, dla wszystkich. Psychoterapia została tu opisana dostępnym językiem, a bogactwo przykładów i ludzkich historii powoduje, że zwykły czytelnik może identyfikować się z pacjentami pani Alicji.
Nie jest to książka dla fachowców, tak mógłby sugerować to tytuł. Natomiast jest to książka, można powiedzieć, dla każdego, ponieważ jest napisana prostym, przystępnym językiem. Nie jest to książka naukowa, natomiast zawiera bardzo dużo przykładów z życia.
Książka nosi tytuł Psychoterapia – lekarstwo duszy. No właśnie, czy ludzką duszę można uleczyć?
Myślę, że można uleczyć i może to nie ja robię, tylko sami klienci moi, którzy do mnie przychodzą. Ja tylko daję techniki, którymi mogą się posługiwać. Dusza to, myślę, ta część człowieka, która jest wrażliwa, która decyduje o naszej moralności, o naszej prawości, o naszym morale. I to w dzisiejszych czasach jest niezwykle ważne.
Na autorskie spotkanie do Książnicy Pomorskiej przyszło kilkadziesiąt osób. Alicja Jankowska wygłosiła prelekcję na temat samooceny i tego, jak ważna jest ona w funkcjonowaniu człowieka. Porady pani Alicji możecie Państwo oglądać w każdy wtorek o godzinie 17 w programie Galaktyka Pomerania.